No, później nadeszła pewna era, która już na dobre zdefiniowała dominację Intela na wiele, wiele lat i właściwie ugruntowała zarówno jego pozycję, jak i sprawiła, że utknął w tym dołku swego rodzaju, w tej jednej branży, czyli współpraca z firmą Microsoft.
To jest ten słynny sojusz Wintel, który się przyjął w branży po dziś dzień. Natomiast na początku lat 2000 i w latach 90. Miał bezpośrednie skojarzenie z Intelem. Zwłaszcza że wtedy Intel w tym obszarze miał blisko 90% udziału w rynku.
Był wówczas absolutnym dominatorem, to prawda. I właściwie Intel nieco utknął w tej współpracy z Microsoftem. W międzyczasie zaczęli się pojawiać rywale i zaczęło się pojawiać coś, co jest znane, drodzy Państwo, jako dylemat innowatora. Dylemat innowatora polega na tym, że inwestujemy większe, mniejsze pieniądze, ale wynajdujemy coś innowacyjnego, zdobywamy rynki, tworzymy sieci zależności, zdobywamy świat, ale w pewnym momencie, po dłuższym lub krótszym czasie, pojawiają się inni innowatorzy, którzy na bazie naszych innowacji za mniejsze pieniądze, w jakiś zrewolucjonizowany nowy sposób, nie mając tej całej bazy pracowników, dziesiątek, setek tysięcy, zależności w łańcuchach logistycznych, tworzą innowacje i wyprzedzają nas właściwie bezpośrednio korzystając z naszego produktu.